Skąd w naszej szkole dzisiaj takie tłumy ludzi? Trochę zamieszania. Otóż mamy dzień otwarty, jest godzina jakoś koło 9:30. No i przychodzi coraz więcej gimnazjalistów. Sprawdźmy, co zostało przygotowane w klasach. Może nam pani powiedzieć, co zostało przygotowane przez panią i przez dziewczyny na dzień otwarty?
Oczywiście, że tak. Przygotowałyśmy takie pakieciki, pakiety. Powiedz nie trądzikowi, ulotka o samobadaniu piersi, poza tym również na temat badań cytologicznych, profilaktyki raka piersi, no i oczywiście profilaktyki tytoniowej.
No i dziękujemy. <laughs> Na hali sportowej odbywają się różnego rodzaju konkurencje oraz ćwiczenia sportowe, takie jak przeciąganie liny czy bieg z przeszkodami.
Sometimes you gotta give it a try. You gotta push it till you fall on your back. Yeah.
Dopiero wszedłeś do naszej szkoły?
Nie no, tak już siedzę z pół godziny tutaj.
I jak ci się podoba?
No, sympatycznie jest. Atmosfera jest dobra. I w ogóle.
Lepsza niż w innych szkołach? Powiesz, że tak, tak.
Tak, tak, oczywiście.
Dobra, dziękuję.
No.
Sometimes you gotta give it all back. This time I won't be there on the tracks. For better days to come. For better days to come. For better days.
Możecie nam powiedzieć, jak wam się podoba w naszej szkole?
No, fajnie jest.
Ale chyba dopiero przyszłyście, co?
Dopiero przyszłyśmy, ale już jest spoko.
Dziękuję.
To jest tu bardzo dużo sprzętu elektronicznego, który został wykonany przez uczniów naszej szkoły. I tu jest wzmacniacz, głośnik plazmowy, gdzie dźwięk jest wytwarzany bez membrany za pomocą prądu.
Mhm.
Tam jest kolorofon i takie.
On the brow, I can guess she had been calling your name. Still I hear you laughing now, we all know that you had a good time.
Co tu, Olu, robicie i co przygotowaliście w tej klasie dla gimnazjalistów?
Mamy różne zagadki matematyczne, tam jakieś składaliśmy sobie z plastików różne te romby, trapezy i tak dalej. No i ogólnie to większość jest rozwiązywanych zadań.
Sala biologiczna, jak widzę. Może powiesz mi, co tutaj jest przygotowane?
Tak, tam są gekony, tutaj z hodowli Macieja Ślubowskiego. No nie widzę go w tym momencie, tak, domowa hodowla gekonów. Trzy najpiękniejsze okazy, tutaj klasowy żółw, Zuzia, a tam hodowla rybek akwariowych. Tutaj koleżanki z klasy pierwszej S, tak? S przygotują parę doświadczeń biologiczno-chemicznych.
No i to tyle. Dziękujemy.
Sometimes you gotta give it all back. This time I won't be there on your tracks, waiting for better days to come, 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 oh, for better days to
Opowiedz nam, co tu jest wystawiane na tych stołach i co tutaj prezentujecie.
No, są skały, są minerały, bardzo rzadko spotykane, nie tylko w Polsce, z dalekiej Azji również. Są różne konkursy. Można, tak, oczywiście, bardzo ładne długopisy, książeczki z planem miasta.
A można coś wygrać?
W konkursach można się wykazać swoją wiedzą. Ogólnie jest bardzo sympatycznie.
Okej, dziękuję. Powie nam pani, co przygotowała wspólnie z uczniami w tej klasie dla gimnazjalistów?
W sali 202 ja razem z panią profesor Moniką Kołakowską przygotowałyśmy prezentację klasy medialnej. Klasa medialna związana oczywiście jest z językiem polskim, ale również z projektami WOK. Zatem można obejrzeć wystawę prac wielkanocnych. Tam dalej jest prezentacja. Panowie, czy mogę przeprosić na chwilkę? Jest wystawa związana z lekcją otwartą Jacku Koczmarskim, która odbywała się na lekcji WOK-u. Jest również wystawa prac związanych z patronem naszej szkoły, która była związana z konkursem właśnie Dni Patrona. Mamy również quiz wiedzy ogólnej Sprawdź się. Emocje związane ze szkołą wiedzy ogólnej, to znaczy pytania związane z różnymi dziedzinami nauki.
Wiedzy ogólnej, czyli dokładniej?
Oczywiście nagrodą w tym konkursie są słodycze, gadżety i inne rzeczy. Mamy również zdolną saksofonistkę z klasy pierwszej medialnej, Paulinę Lubowiecką.
Może zaraz nam coś zaprezentuje.
Miejmy nadzieję. Proszę bardzo, tam dalej Prezentowane są warsztaty dziennikarskie poprzez przedstawicielki, które właśnie się teraz chowają, przedstawicielki Gazety Szkolnej Luzbem. Tam nad całością czuwa pani profesor Monika Kołakowska i mamy jeszcze warsztaty plastyczne tam w głębi. Związane są z rozmaitymi emocjami, które wywołuje w nas szkoła. A na koniec ankieta związana z informacją zwrotną, a dotycząca właśnie wrażeń gimnazjalistów po pobycie w dniu otwartym w naszej szkole.
On the tracks, waiting for better days to come, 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 oh, for better days to come, for better days to come.